Witam w kolejnym filmiku. U mnie dzisiaj zapach marki Masque Milano, marki, którą bardzo lubię, Kintsugi. W ogóle Kintsugi mi się trochę kojarzy z jakąś tam, jak to kiedyś czytałam, coś, coś z Japonią, z jakimś, coś z techniką czegoś, ale nie pamiętam, czy jakieś coś z naczyniami, kiedyś coś tam mi się obiło o uszy. To jest chyba jakieś naprawianie naczyń, ale nie do końca jestem przekonana. Zresztą wydaje mi się, że to w ogóle się odnosi do różnych innych też e, jakichś, e, że tak powiem, dziedzin, dziedzin życia, nie tylko jeżeli chodzi o takie typowo, nie wiem, dajmy to sztukę. Ale do końca nie wiem, natomiast coś, coś było z Japonią. W każdym razie nie wiem, czy w ogóle nazwa tego zapachu ma coś wspólnego właśnie z, z odnośnie tego Kintsugi, czy po prostu może, coś, może być jakaś nazwa własna, nie wiem. W każdym razie, czekając jeszcze chwilę na, w zasadzie nie na, na autobus, na trolejbus, <laughs> na trajtka, chwilę jeszcze opowiem. O tym zapach już opowiadałam. Mamy tak naprawdę malinowość, mamy też kwiatowość, fiołki, ale nie tylko. Czasami też taki początek trochę bardziej może magnoliowy. Ta malinowość jest mocno zauważana, też taki trochę motyw drożdżówek, piekarni nocą. Myślę, że to za sprawą takiego połączenia, jak no tak patrzyłam, bursztyn, niestety hałas, ludzie tutaj chodzą, bursztyn, benzoes, wanilia, także, ale w sposób taki właśnie bardzo szlachetny. Jako taki niuans do tej malinowości, tej kwiatowości, tej fiołkowości, ale też takiego aspektu trochę magnoliowego. Bardzo kobiece, eleganckie. Jest też taki motyw trochę um, na zamszu, czyli zamsz z taką, taki zamsz fiołkowy, też trochę z tą magnolią, trochę z tą drożdżówką, piekarnią nocą i malinami. A u mojej mamy dzisiaj piękne cytrusy, szlachetne cytrusy, zjawiskowe cytrusy. To jest ten zapach soda, o którym kiedyś opowiadałam, który sobie dzisiaj moja mama wybrała. Muszę przyznać, że to są po prostu arcyciekawe, arcyszlachetne i wybitnie parametrowe cytrusy.